Siema wszystkim, ja jestem satoHD. Dzisiaj chciałem wam przedstawić moją nową serię z gry Battlefield Bad Company dwa. Gra nie jest najnowsza, ponieważ na rynku już od paru miesięcy jest dostępna wersja Battlefield trzy, lecz niestety nie mogę pograć, chyba nie mogę pograć na moim kompie, ponieważ ja wchodziłem na różnego typu strony internetowe, gdzie mm, strona testowała, czy gra w ogóle ujdzie na moim komputerze, to pisało mi, że moja karta graficzna jest za słaba, dlatego w ogóle się nie zabierałem za kupno Battlefield trzy. No cóż, koniec wstępu, zacznijmy nową kampanię. Nową kampanię zaczniemy na poziomie średnim, ponieważ już raz przeszedłem Battlefield Bad Company dwa, także wiem, co może mnie czekać. Jak widać, włączył nam się prolog. Was zostawiam z prologiem, przeczytajcie sobie, bo jest to wstęp do całej, do całego zarysu historii um, Battlefielda Bad Company dwa. No właśnie, co tamtego dnia się zdarzyło? Teraz nam to przyjdzie przeżyć.
Hej, coś przegapiłeś, Wyatt.
Jest.
Nie wiem, czemu w prologu teraz nie mogę ruszać myszką.
A teraz czekamy.
Nie jest to wina, zapewne większość osób napisze w komentarzach wina kraka lub coś w tym stylu.
Sierżancie, myśli pan, że ta Aurora naprawdę tam jest?
Podobno.
Nic bardziej mylnego, ponieważ gra jest oryginalnie kupiona.
Podobno, podobno. A ty jak myślisz, Maki?
Nie wiem, Faraday.
Um, bodajże E A Classic wyda w ogóle tą
Ale pewnie ty mi powiesz.
Ja to widzę tak.
grę, także można ją kupić za pięćdziesiąt złotych, nie jest to duży wydatek, a
My mamy bomby atomowe, Szwaby rakiety V dwa S. To pewnie i Japońcy coś tam mają.
Nas interesuje tylko ten naukowiec.
multi naprawdę wyśmienicie się sprawdza, ale zaraz do tego wrócę.
Nic poza tym.
Sierżancie, drużyna Abla jest gotowa.
Dobra. Uruchom silnik. Płyniemy.
Jak widać, teraz już nie ma żadnych dialogów, dlatego mogę wtrącić się jeszcze z paroma słowami i pytaniem do was, czy Windows siedem sześćdziesięcioczterobitowy może być powodem freezów w grze multiplayer, ale freezy występują tylko i wyłącznie podczas zmiany planszy z jednej na drugą. Napiszcie mi w komentarzach albo na prywatne wiadomości, a teraz wracamy do gry.
Przed nami patrol.
Przygotować się. Wyłącz silnik. Ani mrumru. Ruszaj, Wyatt.
No, no i ominęliśmy patrol Japończyków.
Gdzie oni się kurwa wybierają?
Fajne jest to, że zachowali prawdziwy język japoński, nie przetłumaczyli tego, co oni mówią. To dodaje trochę smaczku, bo faktycznie nie wiadomo, czy o czym oni rozmawiali. No i po pierwszej drużynie. Oby nas nie zo- A jednak, zobaczyli nas. I takim oto sposobem wylądowaliśmy w wodzie i bez broni, bo nasza broń ponurkowała, zanurkowała na dno morza. Lub jeziora? Nie wiem, co to było. Ale chyba morza. Pierwszy punkt kontrolny jest. Jak widać, budzimy się, znaczy budzimy się. Wychodzimy z morza na
Ktoś oberwał?
Z drużyny Able nikt nie przeżył.
jakąś wyspę. No i dowiadujemy się, że jesteśmy sami.
Okej. Teraz wszystko w naszych rękach.
Sierżancie, czemu jeszcze nie zaczęli? Mieli zacząć o szóstej.
W samą porę.
Hm.
Oby poskutkowało.
Ki, jeśli ci skurwiele to przetrzymają, to mogą sobie zatrzymać tego zdrajcę. Ruszamy!
No i teraz wkraczamy do gry. Pierwszym naszym zadaniem będzie skołowanie broni. Dosłownie. Bo jak widać, mamy tylko nóż. Okej, no to podchodzimy. Po cichutku, pomalutku.
Dobra. Jest dwóch.
Ciszej mów.
Wyatt, zdejmij tego z lewej.
I... Tak jest, prosto w plecy. No co jest?
Zdychaj wreszcie, sukinsynu!
Dwóch załatwionych. Zostało jeszcze z tysiąc.
Czyżby jakiś błąd w grze? <laughs> Byliście świadkami i błędu, który mi się pierwszy w życiu zdarzył.
No dalej.
Pierwszy raz w życiu. Bo grałem w tą grę nie raz, nie dwa, nie trzy, bo tą grę chyba przechodziłem cztery razy, mi się tak podobała. Niestety nie udało mi się nigdy przejść tej gry na najwyższym poziomie, ponieważ zawsze kiedy próbowałem, po pewnym czasie mi się nudziło. O, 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 ale urwał. No, ale to było dobre. No nie powiem. Efekty w tej grze są dobre.
Ruszamy w drogę. Wyatt, pójdziesz do kopalni.
No.
Nie robimy nic z tymi działami, sierżancie.
Nie, Faraday, to nie jest wcale misja.
Dobra, dobra. Jak tak to cicho, a jak tak trzeba było cicho mówić, to mówią głośno. Wszystko na opak robimy. Cóż, amerykańscy żołnierze. Wytrzymały Japończyk. O, wybuchy, wybuchy są. S, s. No, chowaj się. Headshots. Dobra, lecimy dalej. Hm. Nie, myślę, że ten karabinek jest lepszy. Ale z tego co pamiętam, to achievementy są zdjęty. Jeden, drugi. Ajajajajaj. Nie tak, nie tak. No, jak widać, no nie wiem, czy... Nie pamiętam szczerze, czy to była wina tego, że to jest prolog, czy po prostu sztuczna inteligencja nie jest za mocna w tej grze. Okej, mamy jakąś tutaj pukawkę lepszą, większą.
Dobra, tędy. Mamy jeszcze trochę czasu.
No i szybko idzie, szybko. To dajesz, dajesz, Roman, dajesz. Szybciej, o, będzie wspinaczka na górę po drabince. No, już się przejaśnia. Ciekawe, że tak szybko słońce wschodzi.
Chodźmy.
Przed chwilą była szósta rano.
Trzeba się będzie wspiąć.
Przeszliśmy dziesięć minut, pięć, nie wiem, nie liczę czasu. I już jest jasno. Troszeczkę wyczucie czasu jest nie takie. Ale cóż, to robi pod kontekstem fabuły. O. Teraz możemy podziwiać piękne wizualnie em, promienie słoneczne, co mi się naprawdę też podoba w tej grze.
No dalej.
No i teraz będzie chyba większa rozruba, z tego co też pamiętam. Wybaczcie mi to, że tak mówię, z tego co pamiętam, ale dawno naprawdę nie grałem w Battlefielda e, single player. Bardziej stawiałem nacisk na multi. No ale przez to, że zmieniłem mm, system na sześćdziesięcioczterobitowy, no nie mogę sobie zbytnio pograć.
Na glebę! Padnij!
No i ja oczywiście nie mogę padnąć, cisnę C T R L, niestety nie mogę paść.
Japoński luz. Nie ruszać się.
To jest taki troszeczkę, nie wiem, czy błąd to nazwać, czy jak. No ale jest, jest coś takiego. Aktualizację oczywiście mam najnowszą też, bo wraz z każdym włączeniem Battlefielda program sprawdza mi, czy mam najnowszą... Oj, no, leci eskadra. Fiu, poszedł. No. F P S od razu spadły do siedmiu.
Chyba nadchodzą kolejni wrogowie.
Będzie się troszeczkę teraz przycinać przez ten dym.
Wykończyć ich!
Jeden koleś. Oj, ja nawet nie widzę, gdzie oni są. No tak, magazynek się skończył.
Już po nich!
No i lecimy do punktu spotkania z szpiegiem naszym.
Mieliśmy szczęście. Chyba ktoś nad nami czuwa. Znajdźmy w końcu tego gościa.
To, a tam do góry... Nie, tam do góry da się iść. Nie, to nie chce mi się. Ciekawe, może coś ciekawego by było.
Weźcie się w garść i naprzód!
Okej. No i teraz będzie rozmowa z Japońcem, który jest naszym szpiegiem.
Gdzie on u diabła jest? Powinien już tu być. Stój! Nie ruszaj się. Zadaj mu pytanie.
Kto jest moim ulubionym bejsbolistą?
W porządku. Zabierzmy go stąd.
Fajne pytanie.
Co to za dźwięk?
Co on mówi?
Nie wiem, nie wiem, sierżancie.
Jeśli nas sprzedałeś...
Dobra, idziemy, koleś.
To bez sensu.
Chyba mnie nie zrozumiałeś. Wynosimy się stąd.
Sierżancie, odcięli nam główną drogę odwrotu.
Dobra. Pójdziemy przez bazę okrętów podwodnych.
Ale to śmiertelna pułapka.
Wiem.
No, przecięcie mostu i droga odcięta. Sprytny plan. <clears throat> Lecz pakujemy się w niezłe bagno.
Jazda! Nie zatrzymywać się!
<laughs> Mówię wam, zobaczycie zresztą.
Ruchy, ruchy, ruchy!
To biegiem, biegiem, biegiem. Co jest, tylko na tyle was stać?
Cholera! Nie podoba mi się ten dźwięk.
Nie zatrzymujcie się.
Mi też nie. Oho. A ja się zatrzymałem, nie mogę iść. No tak, filmik się włączy. Pewne ograniczenia są.
Sierżancie, chyba nasz transport.
Ale czemu mi ten obraz tak skacze, jakby co chwilę coś wybuchało? Nie przypomina się, że tak... Nie przypomina sobie, że tak e, miało się dziać. A gdzie jest moja broń? O, jest. Dobra, łapcie to.
Rozwalmy miasto. Byle szybko.
Japońcy w budynkach!
Granatów trochę trzeba porzucać. No, co jest? Ja pierdzielę. Mm. Trzeba się schować za osłoną jakąś? Nie, nic nie widzę. Okej, no to idziemy troszeczkę naprzód. Aha. No, ale się zgiął. Jak widać, poziom średni nie jest aż taki trudny. Granatów też mamy dosyć sporą liczbę. No, fajnie koleś odwróciło, dobra. Się chowamy. Przed granatem.
Piechota! Ostrożnie!
Przecież widzę, że piechota, a nie... Oj, to był chyba mój błąd. Czy jest jeszcze jeden? Czy mi się wydaje? Jest jeszcze jeden. Headshot. Headshot.
Do pojazdu!
Dwa headshoty były i dopiero za drugim zmarł. Ciekawe. Okej, no i jedziemy teraz do...
Dałeś gaz do dechy!
Uuu, pięknie.
Dobra, rozglądaj się, Wyatt.
Muzyka też jest naprawdę klimatyczna w tej grze, podoba mi się ona.
Strzelaj do cholery!
Aha, nie do... Nie trafiłem w nikogo, ale to nic się nie stanie, ponieważ to jest tylko prolog i na tym nie ucierpimy.
Ta zapasowa droga to na pewno tędy!
I lecą Japończycy. Koleś dostał i biegł dalej, fajnie. Było R P G chyba, z tego co pamiętam. No, zaraz będzie na moście. O, no nie na moście. Koszeni jak trawa.
Wroga na dwunastej!
No, jak widać.
Jezu, nie odpuszczają!
Radzimy sobie jako tako. Po japońsku. Wybuch piękny. O, R P G, to, to jest to, o czym ja mówiłem. Jeszcze jedni panowie.
O, ale była kosa. Jakoś przejechaliśmy, chociaż nie widzę nic. <laughs> Okej. Dobra, wysiadamy, dalej. Wysiadka, wysiadka. No tak. Muszę poczekać, aż, sa aż
Dobra, wysiadka! Tempo!
Ruchy, ruchy, ruchy!
sami wysiądziemy. Okej, lecimy.
Pod nami łodzie wroga, szybko!
Chyba nam wchodzą okręta wrogowie.
O nie, teraz poczekam.
Karabin!
Granata to! Jazda, nie zatrzymywać się!
To jest, są następni. Pięknie dostali. Zmienimy broń teraz. Ponieważ, tak jak mówiłem, teraz będą się kryć gdziekolwiek się da. Dobra. No i następna scenka, w której nas nauczą obsługiwać C cztery.
Okręty podwodne są tam.
Do mnie! Wyatt, szybko!
Dobra.
Wysadź drzwi!
Nie, nie tym. Najpierw trzeba położyć i uciekamy i...
Cofnąć się!
BUM!
Grupa czerwona miała zająć okręt podwodny. Może nadal tu są.
Okej, no i teraz speedem do okrętu podwodnego.
Jeśli nie, naukowiec ma rację. Już po nas.
Lecimy, lecimy. Jak widać, wszystko tu się nam wali na łeb. Nie jest to za ciekawe miejsce, ale trzeba uciekać, uciekać. A jeszcze właśnie Japończycy.
No dalej.
Okej, tu bok jeszcze gdzieś. No i tak się po prostu gra w tą grę. <laughs> Nie żebym robił z siebie kogoś, tylko po prostu trzeba lecieć przez siebie i mieć oczy dookoła dupy, dosłownie. To nie, usłyszycie to nie raz. Fajne są dziury po pociskach w ścianach.
Ten okręt to chyba jedyna droga ucieczki.
Dobra, lecimy, lecimy, bo to już jest końcówka sama.
Okręt odpływa! Odpływa!
Zobaczę, jak to wyjdzie. Dobra, lecimy na okręt. Dobiegliśmy jakoś. No i uratowani. Jak widać, nagle się pojawiliśmy za...
Szybciej, szybciej, ruszać się!
Właściwie jakie za? Już <laughs> na, na morzu, nie na wyspie, tylko na morzu. Weszliśmy na okręt, taka cudowna teleportacja.
Widzisz, Wyatt? Mówiłem, że się uda.
Ten facet albo mi się wydaje, albo ma mech na włosach. O właśnie, to jest to, o czym ten Japoniec mówi.
Cóż tu dużo mówić, nasza drużyna została pokonana. Okręt zatonął. I naszym celem będzie, już wam podkreślam, odbicie tego czegoś, co ten Japoniec miał w ręku.
Contre la guerre tourne mal. Cinq personnes ont été tuées.
No to jest troszeczkę dalsza już przeszłość, jak widać czołgi są dosyć nowoczesne. Tam strzelaliśmy z karabinków, które, no nie powiem, z czasu drugiej
Diplomatici russi e americani si sono recati oggi a Bruxelles per
Russia has concern about the system, claiming that such a weapon could be used for offensive reasons.
wojny światowej, coś koło tego. Znaczy to była chyba druga wojna światowa, nie czytałem, wybaczcie mi za jakieś głupoty, ale tak nie czytałem, nie pamiętam. <laughs> No i jak widzicie, zakończyliśmy pierwszą misję, prolog pomyślnie. Jak się spodobało, komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek, oceniajcie, pamiętajcie, że oglądacie kanał SatoHD. Ja się z wami żegnam i zapraszam do drugiego odcinku z serii Battlefield Bad Company dwa. Siemano, rapa.